Zanim wniesiesz żywą choinkę do domu, sprawdź jej gałęzie. Okazuje się, że pod jej gałęziami może chować się irytujący problem, którego pozbycie się może być dużym wyzwaniem. Żywe drzewka są hodowane w ogromnych ilościach. Choć pięknie pachną i wnoszą świąteczną atmosferę, to warto sprawdzić je przed zakupem. Taka mała kuleczka ukryta przy igliwiu to zły znak. Są to gniazda mszyc, które mogą zrobić w domu spustoszenie. Wypijają one sok z igieł choinki, przez co szybciej stanie się brązowa i sucha. Obecność mszyc można poznać po dużej ilości białych pajęczyn lub gniazd. Ukryte one są pod gałązkami choinki. Ogrodnicy radzą, żeby przepłukać drzewko wodą. Dokładne oglądanie drzewka jest ważne, ponieważ przyniesione do domu szkodniki mogą zaatakować inne rośliny. Pozbycie się ich może być niezwykle trudne. Żerują głównie w nocy. Żywią się nie tylko sokiem roślin, ale też roztoczami i robakami. Mogą chować się w korze lub pod liśćmi. Dlatego dla świętego spokoju warto obejrzeć drzewko. W końcu będzie stać w naszym salonie jeszcze kilka tygodni.
Stojak do choinek ma funkcję, o której większość osób zapomina. To dlatego ich choinki szybko gubią igły. Znajdują się w nim śruby do podtrzymywania pnia, jednak to właśnie jego wnętrze ma równie ważną rolę. Okazuje się, że jest ono szczelne. Pojemnik, do którego wkłada się pień, jest również zbiornikiem na wodę. Należy nalać ją przed stawieniem choinki oraz dolewać raz w tygodniu, żeby drzewko miało stały dostęp do wody. To ona będzie odpowiadać za jędrność i świeżość gałązek. Wiele osób zapomina, że w stojaku powinna być woda. Przez to świąteczna choinka szybko zaczyna opadać i gubić igły. A ty używasz tej funkcji stojaka? Włóż monety w to miejsce, a choinka będzie pięknie wyglądać. Ten babciny trik dłużej utrzyma choinkę świeżą. Należy pamiętać o nim w dniu, gdy przyniesiemy choinkę do domu. Przed wstawieniem jej do stojaka wrzuć do niego jeden przedmiot. Chodzi o miedziane monety. Wystarczy dosłownie parę sztuk. Miedź niszczy szkodliwe bakterie, zarazki, drobnoustroje, patogeny, pleśnie, grzyby i wirusy. Takie monety wrzucone do wody będą dłużej utrzymywać jej świeżość. Prawdopodobieństwo, że pień choinki zacznie gnić, będzie mniejsze. Daj znać, ile zapłaciłeś w tym roku za swoją choinkę. Napisz miasto i cenę w komentarzu. Odetnij kilka gałązek ze swojej świątecznej choinki. Będziesz w szoku, co można z nich zrobić. Weź sekator i odetnij parę małych gałązek. Wystarczy dosłownie kilka. Po choince nie będzie widać, a okazuje się, że mają genialne zastosowanie w domu. Za pomocą sekatorów potnij gałązki na mniejsze kawałki. Przygotuj duży słoik. Powinien być wyparzony i czysty. Włóż do niego gałązki. Powinny wypełnić cały słoik. Następnie przygotuj litr octu spirytusowego.
Wlej go do igliwia. Zakręć słoik i odstaw na 2 tygodnie. W tym czasie mikstura zmieni kolor. Ocet nasiąknie igliwiem, przygotuj sitko i odcedź płyn. Następnie przelej go do butelki ze spryskiwaczem. Na koniec włóż jedną gałązkę dla ozdoby. Taki płyn świetnie sprawdzi się do mycia luster, łazienki, a nawet podłogi. Nie zostawia smug, dezynfekuje i pięknie pachnie. Ma naturalne właściwości czyszczące i odplamiające. Pomaga usuwać brzydkie zapachy. Zrób to z pniem choinki, zanim wstawisz ją w stojak. Drzewko dłużej będzie świeże i nie będzie gubić igieł. Ten trik zdradził mi leśniczy. Za pomocą pisaka zaznacz na pniu 3 krzyżyki. Jeśli pień jest grubszy, może ich być więcej. Ważne, żeby były w równych odstępach. Często choinki ścinane są parę tygodni wcześniej. Na pniu widać, że jest już lekko zasuszony. Powinno się przyciąć 2 cm pnia. Okazuje się, że jest na to lepszy sposób. Przygotuj wiertarkę. Ważne, żeby wiertło było grube. Połóż choinkę. Wywierć dziury w narysowanych wcześniej miejscach. Każda z nich powinna mieć około 4 cm głębokości. Dlaczego warto wywiercić takie dziury? Po kupieniu drzewka często nie sprawdzamy, w jakim stanie jest pień. Często jest już lekko zaschnięty. Dzięki wywierconym dziurkom pień będzie lepiej pobierać wodę. Wystarczy zwykła domowa wiertarka. Tak przygotowane drzewko stawiamy do stojaka i gotowe. Będzie dłużej wyglądać na świeżą. Igły nie będą tak szybko spadać, a gałązki będą jędrne.
Dodaj do wody i podlej choinkę. Od razu przestanie gubić igły. Już nie musisz się martwić, że przed Wigilią będzie pełno igieł na podłodze. Każda żywa choinka musi mieć stały dostęp do wody. Dlatego tak ważny jest odpowiedni stojak, do którego można taką wodę wlać. Wielkość drzewka i temperatura w pomieszczeniu ma największy wpływ na częstotliwość podlewania choinki. Sprawdzaj codziennie, czy w pojemniku, w którym stoi, znajduje się woda. Ale i nawet wtedy zdarza się, że gubi ona igły. Wystarczy prosty trik, aby to odmienić. Przygotuj specjalną mieszankę i dodawaj ją do wody, kiedy chcesz podlać choinkę. To sprawi, że przestanie gubić igły. Sposób jest prosty. Należy jednak dobrze przygotować mieszankę, zachowując odpowiednie proporcje. Ten domowy nawóz dodawaj regularnie do wody, którą podlewasz choinkę. Problem opadających igieł zniknie. Ważne też, aby używać do tego nawozu lekko ciepłej wody. To sprawi, że składniki szybciej i lepiej się rozpuszczą. Na 1 litr wody będziesz potrzebował 3 łyżki domowej mieszanki. Chodzi o jedną łyżkę cukru i 2 łyżki soli. Zalej cukier z solą ciepłą wodą i wymieszaj. Kiedy sól i cukier się rozpuści, nawóz do choinki jest gotowy. I to wszystko. Wystarczy teraz podlać choinkę i cieszyć się jej pięknymi zielonymi igłami przez całe święta.
Za 30 zł możesz zrobić metrową choinkę. Potrzebujesz jedynie plastikowy kosz biurowy. Mój ma około 10 litrów pojemności. Kosztował 12 zł. Przygotuj również 6 drewnianych patyczków. Każdy z nich kosztuje złotówkę. Można kupić je w supermarkecie budowlanym. Powinny mieć około 100 cm długości. Odwróć kosz do góry nogami. Patyki przyklej do niego za pomocą kleju na gorąco. Ważne, żeby były w równej odległości. Jeśli kosz ma rant, możesz włożyć do niego końcówkę patyków. Gdy przykleisz wszystkie, powinny schodzić się ku górze. Tak, żeby powstał kształt tipi. Złącz je na samej górze za pomocą kleju na gorąco. Przygotuj 3 łańcuchy choinkowe. Najlepiej sprawdzą się gęste i grube. Zaczynając od podstawy choinki, zaczynam oplatać. Przyklejam je gorącym klejem, żeby nie przesuwały się po patyczkach. Zawijam starannie, dodając kolejne łańcuchy. Ważne, żeby nie zostawić dziur i prześwitów. Gdy patyczki będą do końca owinięte, powstanie choinka, ale to nie koniec. Na czubek przyczep ozdobą gwiazdę. Weź kilka bombek świątecznych w różnych rozmiarach. Przyczep je do choinki za pomocą kleju na gorąco. W nieregularnych odstępach i wysokościach. I gotowe. Zrobienie takiej choinki jest dziecinnie proste. Dodatkowo kosztuje grosze. Ma prawie metr wysokości i pięknie ozdabia dom. Łańcuchy pięknie odbijają światło. Mienią się w oczach.